Okej. Witam na drugim odcinku. W sensie w drugi już jest odcinek. Jak pewnie wiecie lub nie. Tam znalazłem diamenty. Naprawdę nie wiem jak, nie wiem jak, nie wiem jak. Ale naprawdę, jakoś znalazłem diamenty. Ojoj, tam nie chcę iść. Chociaż tylko sprawdzę, czy tam nie ma węgla. Aha, okej. No to tak. Ja może ten pójdę spać. A więc no. Moim celem to oczywiście przejść Minecraft. O kurde. Przepraszam. Moim celem to jest przejść Minecrafta. Ojej. Okej. Mam nadzieję, że to wystarczy. Zapytacie się pewnie, czemu chcę właśnie 3 żelaza. Po to, abym zrobił wiadro. Ale po co wiadro? Abym mógł normalnie przedostać się z na dół do góry. Bo tam były diamenty i chcę jakoś normalnie wrócić. Okej. Wiem, że to, co zrobiłem, było głupie. Ale nie obwiniajcie mnie, bo chciałem zdobyć to wiadro. Teraz to troszkę zajmie. Ale ja naprawdę, ja nie kłamię, naprawdę, ja tam znalazłem diamenty przez przypadek. Dobra, mam. To troszkę zajęło. Tak, troszkę. Okej, mam wiadro wody, ech. Okej, i tutaj rozlewam. I w taki sposób mogę teraz spokojnie zejść na dół po lepsze rzeczy. Nie tylko po diamenty, ale po diamenty też. I Nie jestem za bardzo pewien, czy to, co zrobiłem, było dobre, ale zawsze mogę się cofnąć. XD. Okej. Teraz szukam żelaza. Żelazo jest tam. Ale czy jest gdzieś bliżej? Dobra, tu jest. Pozbieram trochę bloków. Okej, 9 wystarczy i teraz tam pójdę. Ja nie wiem, jakim cudem ja znalazłem diamenty. I to tak w pierwszym filmiku, w sensie w pierwszym odcinku. W sensie pod koniec. Chwila. Ojej. A, dobra. Gdzie to było? Kurde. Muszę się nauczyć korzystać F5. Dobra, to tu jest. F5 i F5. Zaraz zginę, ja to wiem. Tu jest, dobra. Gram na Javie, jakby ktoś pytał. A prawdopodobnie nie. Dobra. Kopię. Okej. Na razie tylko na żelazie. Na żelazu. Na żelazu? Na razie tylko chcę żelazo wykopać. Zgadnijcie dlaczego. Okej, to... Okej. Będę musiał troszkę bloków wykopać, aby się tam dostać. Okej, 11 nie wystarczy, ale i tak tam pójdę. Albo może i nawet 0 wystarczy. Nie no. Ojej. Nie pytajcie co. Pytajcie. Okej. Nie pytajcie, co ja robię. Okej. Dobra. Czyli o tutaj.
Węgiel. Nie wiem, co ma niszczenie do budowy, ale chcę teraz zaśpiewać budowa. Dobra. Tam jest. Więc może tam jakoś doskoczę. Okej. Czyli nie. Później będę miał tutaj przejście. Może nie wiem. Nie wiem czemu, ale się strasznie boję. Bo ja nie chcę tak na drugim odcinku już kończyć. No bo głupio by było. Okej, tu mogę. Okej, a tu już nie mogę. Okej, co mi to dało? Tyle mi to dało. Okej. Ała. Okej. Okej. Nie! Okej, to w tym czasie porozmawiam z wami. Bardzo polecam, może nie bardzo, ale polecam Trawiastego. Trawiasty Games, tak się nazywa. Też ze mną nagrywa. Nagrywa i nagrywał i pewnie będzie też... O kurde, pająk! A, Boże, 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 Boże. Ja nie mogę. I co ja teraz mam zrobić? Dobra. Nie wiem, ale szybko Escape F5 i nie wiem, co mam zrobić. Okej. 3, 4. Dobra, jest woda. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, jakoś mi się udało. Wredny pająk. Już więcej nie będę z wami gadał na F5.
I. O kurde. Może jednak przeprowadzę się do wioski? To będzie chyba bardziej logiczne. A to tam się ukrywa. No chodź. Albo nie chodź. Ty, w sumie logiczne by było, gdybym... Ha? A, dobra. Logiczne by było, gdybym zrobił miecz. To by było najbardziej logiczne posunięcie. Cyk. A. A to nie. Poza odcinkiem to zrobię. Nie ma nigdzie spidera? Nie ma, nie widzę. Nie wiem, czy diamenty tutaj to jakaś rzadkość. Okej, mam diaksy. Oj. Nie wiem czemu, albo ja się tak do kolców. Moich kolców, hehe, bo ja być jesz, hehe, hehe. O kurde, ale pędzę. Od kiedy moja postać umie tak szybko pędzić? Tego to ja nie mam pojęcia. No to to, co mi teraz zostało, to przeprowadzić się do wioski. Szkoda, że zmarnowałam mu siekierę, ale trudno. Trzeba będzie zrobić drabinę. Ale to dopiero, nie wiem, w czwartym, piątym dopiero odcinku. Dobra. Tylko się przeprowadzę do wioski i... A w sumie nie. W sensie przeprowadzę się, ale wezmę ten kolec, aby zaznaczyć mój domek. La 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 la.
Na razie nie chcę zabijać golema. Nie wiedzieć czemu, ale po prostu teraz nie mam ochoty. O, proszę o oznaczenia. Okej, od dzisiaj to jest mój domek. Gdzie on ma wejście tu? Dzień dobry, współlokatorze. Dobranoc. O kurde. Dobra. Widzimy się już w trzecim odcinku. W trzecim odcinku będzie tym razem też 3 łapki w górę. To. No kurde, nie zasłonię. To. To ten, no. Pa.